Witam Państwa na moim kanale Nowe Spojrzenie. Proszę Państwa, dzisiaj zajmę się meczem Polska-Mołdawia. Był to największy blamaż w historii polskiej piłki. Nigdy nie zdarzyło się tak, żebyśmy z tak słabą drużyną przegrali. Prowadziliśmy 2-0 do przerwy i po przerwie coś się stało takiego, że wbili nam 3 gole i przegraliśmy 3-2. Ja tego meczu tak się zdarzyło, że nie oglądałem. No ale tutaj oglądałem skróty i czytałem troszeczkę relacji z tego meczu. Wszyscy się teraz zastanawiają, dlaczego my przegraliśmy z tak słabym zespołem i co się tak naprawdę stało w tej drugiej połowie. Ja Państwu powiem o swoich przemyśleniach. Jestem autorem kanału, który się nazywa Nowe Spojrzenie, więc tutaj będzie troszeczkę inne spojrzenie na tą sprawę. A więc proszę Państwa tak. Ja jestem wieloletnim kibicem piłki nożnej i widziałem naprawdę bardzo wiele meczów. Jestem też bacznym obserwatorem nie tylko piłki nożnej, ale i ludzi. No i po prostu mam swoje przemyślenia. Wszyscy zastanawiamy się, jak to możliwe, że po prostu przegraliśmy z tak słabym rywalem. Proszę Państwa, moim zdaniem polscy piłkarze zbyt mocno przejmują się grą w reprezentacji Polski. Są po prostu sparaliżowani tremą, wręcz strachem. Za bardzo się tym wszystkim przejmują i po prostu spalają się często już <laughs> zanim wyjdą po prostu na mecz, na murawę. Tym bardziej udziela im się ta trema, kiedy rywal zauważy w nas tą słabość i zacznie naciskać, tak? Tak właśnie było w tym meczu Polska-Mołdawia, bo w pierwszej połowie Mołdawia się wystraszyła Polaków, no bo przecież mamy świetnych graczy, grają w dobrych klubach zachodnich, więc no oni bardzo ostrożnie podeszli do tego meczu. Tak się bali, no każdy sobie myślał, Boże, Lewandowski, W trójce najlepszych piłkarzy świata, tak? Piotr Zieliński, wspaniałe występy w lidze włoskiej. O Boże kochany, no cóż to za zespół ta Polska, tak? Milionerzy, multimilionerzy, najlepsze środki mają do dyspozycji, najlepsze odżywki, najlepszych trenerów, spotykają się z gwiazdami świata polityki, biznesu, świata filmu i tak dalej. Oj Boże kochany, co to są za wspaniali ludzie, my to z nimi przegramy. No i rzeczywiście, no, <laughs> byli tak sparaliżowani, że przegrali pierwszą połowę 2-0, ale ktoś im coś powiedział o tej polskiej mentalności pewnie. Oni się wkurzyli też, nie mieli już nic do stracenia. No i już od drugiej połowy zaczęli ostro naciskać na Polaków. No i zobaczyli, że po prostu Polacy mają pełne gacie ze strachu. No i po prostu poszli za tym ciosem, tak? No i strzelili nam 3 bramki, proszę Państwa. Po prostu presja i stres, no, pętała polskim piłkarzom nogi. Najlepszym też takim może, proszę Państwa, dowodem na to, że Polacy no, mają jakiś problem z tym, żeby grać pod presją, są wypowiedzi, jakie znalazłem w internecie, wypowiedzi trenera polskiej reprezentacji, Portugalczyka Fernando Santosa. Ja się teraz boję, że on po prostu zrobi taki numer, jak ten pierwszy portugalski trener Paulo Sousa, który nieoczekiwanie porzucił polską reprezentację i <laughs> wyjechał do Brazylii. No, ten trener też może po prostu machnąć ręką, no jeśli nie widzi, prawda, tutaj tego, że tych jaj u piłkarzy, no to przepraszam bardzo, mogą być najlepsi na świecie, no ale pod presją nie umieją grać, no. A więc ja może Państwu przeczytam, co powiedział Portugalczyk po kilku spotkaniach, jakie rozegrał z reprezentacją Polski, tak? I co on zauważył. I on mówi tak. Fantastycznie zachowują się na treningach, ciężko pracują. Gorzej wygląda to w trakcie meczu. Prawda? Jak już jest ta presja, to już Polak nie umie grać. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Czy to ich przemyślenia, czy wpływ opinii publicznej, no głowi się, tak? Bo tego nie spotkał. Przecież to jest trener z dużym doświadczeniem, a nie spotkał tego, że aż tak bardzo ten stres paraliżuje polskich piłkarzy. Proszę Państwa, kolejna jego wypowiedź.
To jest wypowiedź po kolejnym tam meczu i on powiedział coś takiego. Wyczułem też jedną rzecz, że zawodnicy mają w sobie taką, jakby to ująć, było dla mnie oczywiste, że podczas meczu piłkarze nie czuli wystarczającej pewności. Chodzi tu do pewnego stopnia o myślenie o sobie. Tak, no więc to są jego przemyślenia. I tutaj dalej jeszcze może przeczytam Państwu. Zawodnicy muszą bardziej koncentrować się na tym, czego oczekuje od nich drużyna, niż oni sami. Jeżeli będę jedynie bronił na boisku samego siebie, żeby gazety pisały o mnie dobrze. Zawsze o tym mówiłem, jeżeli mamy wyjść na boisko z myślą, jak muszę zagrać, by gazety pisały o mnie tak albo tak, to nie pomagam mojej drużynie. Martwię się tylko o siebie. I tutaj bardzo dobrze właśnie zauważył ten doświadczony trener, który trenował wiele drużyn i miał kontakt z wieloma ludźmi, różnym podejściem, prawda, różną odpornością na stres i dobrze właśnie zdiagnozował Polaków, że tutaj z Polakami jest coś nie tak, nie mają tej pewności siebie, nie potrafią grać pod presją. Najlepszym dowodem, proszę Państwa, na przykład dla mnie to jest to, że ani jednej kartki nie było, ani jednej żółtej, czerwonej kartki dla polskiego piłkarza. O czym to świadczy? No o tym to świadczy, że po prostu bali się faulować, dlatego że w głowie takiego przestraszonego piłkarza od razu pojawiła się myśl, no dobrze, a jeśli ten mój faul zostanie źle odczytany i dostanę czerwoną kartkę, no to mnie zjadą w mediach tak, że nie będę miał życia. Prawda? I on wolał machnąć ręką, nie faulować już kompletnie, odpuścić sobie to, żeby tylko nie dostać czerwonej kartki. Ja tak uważam, że tak właśnie myśleli. Dlatego nie było nawet żółtej kartki. I to jest dla mnie jeden z dowodów. Ja, proszę Państwa, to, że Polacy mają problem jakiś taki psychologiczny, to już zauważyłem dosyć dawno, bo na przykład Piotr Zieliński jest bardzo dobrym zawodnikiem. Rzeczywiście umiejętności techniczne ma fantastyczne. Fantastycznie gra w swoim klubie SC Napoli, który zdobyło Mistrzostwo Włoch, a w reprezentacji Polski po prostu ten człowiek no, gra jak chłopczyk na jakimś szkolnym boisku. No jest sparaliżowany. Po prostu nie radzi sobie z tym. Ja po prostu bym popracował tutaj nad mentalnością, nad psychiką Piotra Zielińskiego, bo on jest głównym rozgrywającym, a jeśli by to nie pomogło, no to trudno, to trzeba zrezygnować z tego zawodnika, bo co z tego, że jest wspaniały, skoro nie umie grać pod presją.
No nie ma jaj po prostu, tak? Ale tu nie chodzi, proszę Państwa, nawet o jaja, bo pewna lękowość i tak dalej, to może być to zrozumiałe, tylko skąd, moim zdaniem, skąd się bierze ta presja, skąd się bierze ta trema Polaków? Polacy są po prostu zbyt emocjonalni, to jest raz, moim zdaniem, a dwa, tutaj dochodzi jeszcze kwestia taka, że my jesteśmy wychowywani w takim braku dystansu do siebie i świata, tylko jest Bóg, honor i ojczyzna. No i później jak wychodzimy na przykład na boisko w tej koszulce polskiej reprezentacji z orzełkiem, grają nam hymn, to nas to nieprawdopodobnie paraliżuje. Niech polscy piłkarze kochają ojczyznę, niech chcą dla niej dobrze. No ale niech popracują nad tym, dlatego że no później są sparaliżowani. Co z tego, że kochają ojczyznę, chcą dobrze wypaść, skoro to owocuje tym, że przegrywają mecze. No, to chyba nie chodzi o to, żeby pokazywać, że o tutaj nam zależy, tylko chodzi o wyniki, tak? Mało kto sobie zdaje z tego sprawę, proszę Państwa. Są poruszane różne rzeczy w tej sprawie, ale moim zdaniem właśnie jest to ta kwestia, że Polacy nadmiernie kochają Polskę, nadmiernie chcą dobrze wypaść, a jak coś chcemy nadmiernie, to nam nie wychodzi, tak? No to przecież już Cioran też to pisał, świetny myśliciel i tak dalej, że po prostu jeśli robimy coś z automatu, specjalnie się nie przejmujemy, nie myślimy o czymś, to nam wychodzi. Na przykład skakanie przez skakankę. A niech Państwo nagle sobie uświadomią, ile jest mięśni zaangażowanych, ścięgien w to skakanie, no to momentalnie od razu robimy skuchę. Tak, prawda? Bo już tu dochodzi ta świadomość, to przejmowanie się i najlepszym dowód to, ja pamiętam skoczków narciarskich, proszę Państwa, oni też w którymś momencie nie potrafili skakać dobrze, musiał tam wejść psycholog i on powiedział im, żeby stosowali taki trik, że po prostu nie myślę, czy tam jest olimpiada, czy mistrzostwa świata, czy jest presja jakaś, czy coś, po prostu masz oddać dobry skok. No i jeśli oddasz dobry skok, to on będzie dobry skok na miarę tego, jak jesteś wytrenowany. No. Jeden skoczy dalej, drugi krócej, ale masz absolutnie się nie przejmować, że to jest olimpiada czy mistrzostwa świata. Masz oddać dobry skok. No i Polacy zaczęli skakać lepiej po prostu, jak zastosowali, tak? To w praktyce. O tej presji też mówiła też Iga Świątek, tak? Że po prostu w którymś momencie też ją to zaczęło paraliżować i po prostu musiała się nauczyć troszeczkę odpuszczać, troszeczkę dystansu nabrać. No Polacy, ja uważam naprawdę, że my tutaj mamy problem z tym.
Bo na przykład jeśli się prześledzi też historię Mistrzostw Świata, tak? Polacy wypadli bardzo dobrze w Mistrzostwach Świata w Niemczech w 1974 roku, kiedy nikt na nas nie stawiał. My byliśmy dopiero drugi raz na Mistrzostwach Świata po bardzo długiej przerwie, bo jeszcze przed wojną pierwszy raz uczestniczyliśmy w Mistrzostwach Świata. No i proszę Państwa, to zaowocowało tym, że zdobyliśmy trzecie miejsce, tak? I wtedy srebrny medal, bo wtedy były srebrne medale za trzecie miejsce. Ale już na przykład w 78, kiedy jechaliśmy na Mistrzostwa Świata do Argentyny w glorii takich wielkich faworytów, trener Gmoch wręcz mówił, że zdobędziemy Mistrzostwo Świata, no to nas to tak sparaliżowało, że no, nie wypadliśmy tak, jak się oczekiwano, tak jak wszyscy oczekiwali, tak zajęliśmy tam od piątego do ósmego miejsca. No i później na przykład w 82 roku, jak tutaj był stan wojenny i źle się w Polsce działo, były te strajki i tak dalej, ta piłka nożna gdzieś zeszła na drugi plan, no to znowu wypadliśmy dobrze, była mniejsza presja i znowu trzecie miejsce, tak? A więc no tutaj nawet historia pokazuje, że coś Polacy mają jednak problem z tą presją. No, ja uważam, że to jest kwestia, nie wiem jaka to jest, bo nie jestem specjalistą, bardzo chętnie bym się dowiedział, skąd u Polaków tak słaba odporność na stres, ale moim zdaniem to jest jakaś taka nadmierna emocjonalność Polaków plus no wychowanie, Bóg, ojczyzna, honor i koniec, brak dystansu do siebie, do świata. Tego nam brakuje, no i niestety później się nas presja paraliżuje, no, bo bardzo, bardzo chcemy dobrze wypaść, a jak bardzo chcemy, to nam nie wychodzi. Ja pamiętam, że takim miłym odstępstwem od tego, co powiedziałem, to były występy Widzewa Łódź w europejskich pucharach, bo jakiś tam czas temu sobie znalazłem taki film o występach Widzewa Łódź w europejskich pucharach. Ja tego dobrze nie pamiętam, bo byłem bardzo mały wtedy, ale jak oglądałem te mecze Widzewa Łódź z największymi klubami Europy, Liverpoolem czy Juventusem i tak dalej, to tam nie widziałem bojaźni żadnej. Tam bez kompleksów widzewiacy walczyli. Pamiętam Bońka, który podchodził do rzutu karnego z jakąś dobrą, chyba z Liverpoolem. Strząsnął sobie wodę z włosów, prawda, przystąpił do karnego, wbił tego gola, prawda. I to jest ten Boniek właśnie, o którym trener z Romy, Szwed Goran Eriksson powiedział, że właśnie Boniek to jest takim człowiekiem, który niczego się nigdy nie bał, tak, no i właśnie takich zawodników nam po prostu brakuje.
Ja muszę Państwu powiedzieć, że o tym, co teraz mówię, to powiedziałem nawet na osiemnastce u mojego siostrzeńca, dlatego że ja 2 miesiące temu byłem na osiemnastce u mojego siostrzeńca, no i w ramach tej imprezy moja siostra, która jest nauczycielką, prawda, zrobiła taką jakby zabawę dla wszystkich gości. Każdy losował zadanie dla siebie i albo miał jakieś pytanie i musiał na nie odpowiedzieć, albo zaśpiewać piosenkę, albo powiedzieć wierszyk, albo coś innego jeszcze zrobić. I ja na przykład akurat wylosowałem pytanie, dlaczego polska reprezentacja gra tak słabo, tak? No i właśnie powiedziałem między innymi właśnie to, że wydaje mi się, że Polacy się nadmiernie przejmują, a jak się czymś nadmiernie przejmujemy, to nam po prostu nie wychodzi. Ja to też widzę po sobie po prostu, bo oczywiście no, są ludzie, którzy potrzebują jakiejś takiej motywacji, są ludzie, którzy potrzebują może, nie wiem, no, mocnego słowa, żeby się obudzili, ale są ludzie, którzy potrzebują zupełnie czegoś innego, proszę Państwa. Naprawdę, ja sobie to uświadomiłem dobitnie po lekturach książek Ciorana, gdzie on tam dostawał listy i ludzie dziękowali mu za to, że zrzucił z nich jakiś taki nadmierny ciężar, który mieli na sobie. Po prostu Cioran mówi, że nic nie ma sensu, w związku z tym nic nie musisz. No i nagle człowiek czuje się lżejszy i nagle mu wiele rzeczy po prostu wychodzi. No. Jest duża część, ja teraz tutaj nie powiem Państwu, jaka część ludzi, jaka część społeczeństwa, ale jest taka część, która potrzebuje zupełnie innego podejścia niż takie, jakie się przedstawia w mediach. Oczekują właśnie, żeby ich wyluzować, bo oni są przemotywowani. Oni za bardzo chcą. Oni potrzebują, żeby ktoś im powiedział i zrzucił z nich ten <laughs> worek kartofli, który na siebie mają ciężki, tak? Proszę Państwa, bo stres, oczywiście stres czy presja, no może na przykład może pomagać, bo stres to nie jest tylko, że jest zły, ale też może pomagać, tylko że on pomaga wtedy, kiedy my wierzymy w siebie, czujemy się mocni, prawda? Czujemy, że coś umiemy. To taki stres to może jeszcze bardziej podniecić i zachęcić nas do jeszcze pokazania jeszcze większych umiejętności, ale generalnie jak się nie czujemy pewnie, no to stres nas dodatkowo gnębi, zabija. Proszę Państwa, ja w ogóle to uważam, że Ten taki mała odporność na stresy to jest w ogóle jakiś taki trochę znak czasu, dlatego że ja naprawdę obserwuję to, że kapitalizm zrobił z ludzi tchórzy. Te wszystkie kredyty, które mamy na głowach, no po prostu no ludzie mają to gdzieś z tyłu głowy, tak, że nie wychylają się, boją się wszystkiego. No naprawdę, ja to widzę, to na każdym kroku widać, na przykład ten lęk u lekarzy, tak? I teraz młode dziewczyny umierają, no bo lekarze też się boją podejmować jakieś decyzje, no bo prawda, mogą mieć sprawę sądową na przykład, tak? I to widać na każdym kroku, to nie dotyczy tylko piłkarzy, ale wydaje mi się, że w ogóle ludzi, a już w Polsce to jest w ogóle to jakoś tak szczególnie widoczne, wydaje mi się, bo tutaj jakoś tak no nie jesteśmy uczeni jakiegoś takiego dystansu. To jest wszystko zbyt na poważnie w Polsce, naprawdę, no. Proszę Państwa, tutaj jeszcze chciałbym taką swoją obserwację tutaj Państwu przedstawić, dlatego że oglądając skrót tego meczu, ja zauważyłem, że po błędzie Piotra Zielińskiego i kiedy straciliśmy tą bramkę, która tak wzmocniła psychicznie drużynę Mołdawii, co jest charakterystyczne, jak Państwo będą mogli sobie to gdzieś jeszcze raz odtworzyć, to proszę zobaczyć, że Piotr Zieliński po głupim błędzie, głupiej stracie nagle złapał się za kostkę i udawał, że po prostu ma jakąś kontuzję. Zrzucał z siebie tą odpowiedzialność, żeby zaraz wszystkim pokazać, proszę bardzo, ja zrobiłem ten błąd, bo tutaj mi coś zabolało, tak? <laughs> No więc to najlepiej świadczy o tym, że no, ten chłopak ma duży problem z psychiką niestety, tak? Boi się tej presji, boi się, co o nim się napisze, co się o nim powie. Proszę właśnie zobaczyć tą akcję. On się od razu złapał, a później normalnie biegł. Tylko po prostu tak odruchowo zareagował, żeby zrzucić jakby tę odpowiedzialność, że to nie to, że brak koncentracji, czy jego głupota, czy złe zagranie, tylko kuku, kuku, kuku na nóżce, tak? I to takie charakterystyczne jest właśnie, że najlepiej to się schować w ogóle za kolegę, najlepiej to w ogóle gdzieś się schować, ale przecież to jest piłkarz, to jest playmaker. On powinien być naprawdę wyjątkowo pewny siebie. Tu jest duży błąd, że Piotr Zieliński jest głównym rozgrywającym polskiej reprezentacji. Ten człowiek po prostu nie umie grać pod presją. Zresztą ja tak szczerze Państwu powiem, że nawet u Lewandowskiego to tak zbytniej pewności to też nie widzę. Też wydaje mi się, że ten człowiek jest sparaliżowany. No. Polska reprezentacja potrzebuje troszeczkę takich chamów, którzy się nie przejmują niczym. I to są takie moje tutaj spostrzeżenia. Dziękuję bardzo za uwagę. Proszę o subskrypcję, lajki, komentarze. Dziękuję.